Przenieśmy się do dziewiętnastowiecznej Francji. W przedziale pewnego pociągu podróżuje dwóch mężczyzn pochylonych nad lekturą. Starszy mężczyzna czyta Pismo Święte, natomiast młodszy student zgłębia naukowy tekst. W pewnym momencie przerywa on panujące milczenie i stawia pytanie: czy pan wierzy jeszcze w te stare baśnie? Ależ oczywiście, odpowiedział mężczyzna, jednak nie są to baśnie, a Słowo Boże. Student uśmiechnął się i powiedział: gdyby pan nieco zainteresował się tym, co mówi współczesna nauka na temat tego, co jest tam napisane, wiedziałby pan, że większość tych rzeczy została już zakwestionowana przez badaczy. Chętnie więc posłucham, co mówi nauka na temat Słowa Bożego, powiedział mężczyzna. Jednak w tym momencie student wstał i powiedział: muszę już wysiadać. Jednak jeśli zostawi mi pan swój adres, prześlę panu kilka tekstów w tym temacie. Mężczyzna podał mu swoją wizytówkę, a na niej widniało nazwisko Ludwik Pasteur, Instytut Badań Naukowych. Student zmieszał się, poczerwieniał, spuścił głowę i wyszedł. A ty na czym opierasz swoją wiedzę o Bogu? Na naukowych teoriach, rodzinnych tradycjach, a może wewnętrznych odczuciach? Szanuję to, jednak są to zbyt słabe dowody, aby można było określić nimi Boga. Sięgnij więc do źródła, którym jest Słowo Boże. Już w najbliższą niedzielę zapraszam Cię na pierwszy odcinek codziennych biblijnych rozważań w nowym programie siedem dni z Biblią. Rozpocznij dobrze każdy dzień z Biblią. Zapraszam.
Jeśli interesują Cię rozważania biblijne i nie chcesz przegapić pierwszego odcinka siedem dni z Biblią, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek pod filmem.